Dzień dobry, witajcie. Za mną szara ściana, szare tło, jak życie wielu mężczyzn w naszym kraju. Miałem nie nagrywać odcinka, mówię, nie chce mi się, bo tak, ani kanał się nie wybije, widzów kilkudziesięciu, wgrywać to, wmontować, więc poddałem się, ale mówię, po godzince dwóch, nie no, zaczęło się, to dlatego yy, łapkuj, oglądasz, yy, bo to jest nagrywane tylko dla ciebie, dla widza, tak, z kanału Życie w Ogrodzie. Jaki poruszę temat, opowiem wam historię taką, no, że bardzo bogate, no małżeństwo z Moskwy, z Rosji nie mogli mieć dziecka. No i klinika in vitro, y, doszło do zapłodnienia, wszystko fajnie i po latach wyszło na jaw, że żona dogadała się z panią no, z laboratorium, że podmieniły te nasienie. I, i dała ta żona nasienie swojego kochanka. Czyli ona była z nim i nawet nie miała wyrzutów sumienia, że ten facet później robi inwestycje, dom, tak, no bo szczęśliwy, swoje dziecko ma. A ona wiedziała, że to i tak jest to dziecko kochanka, którego pożądała, z którym się po prostu spotykała i go zdradzała. I teraz temat jest taki, moi drodzy. No, świeży temat, gorący, który po prostu zdobyłem. No, że kobiety się różnią tym od mężczyzn, no, że przy zdradzie nie czują żadnych wyrzutów sumienia. Wręcz to jest normalne, wytworzone w, w kobiecim kadzim mózgu, że zdradzać no mogą, no bo wiecie, kiedyś była ogromna umieralność u mężczyzn, na polo-, z polowania nie wracał, wojny, nie wojny. Jak taki nie wracał mąż, no to ona musiała mieć innych mężczyzn, no żeby te łódko z mamuta, kawałek mięsa y, rzucili, tak, dokładnie. Więc taka jest ewolucja. A mężczyzna, który zdradzi, no to wiecie, potrafi się użalać bardzo długo. No bo zobaczcie, jaki jest temat. Testy D N A. Gdy nagle pojawi się, no, z wysokim testosteronem, wysoki, no, pachnący listonosz i fru. I jest dziecko. I później przez dwadzieścia lat wychowuje czyjeś dziecko, a gdy już później masz pięćdziesiąt lat, no to co zrobisz? Przecież już jesteś za stary, żeby drugie dziecko spłodzić, tak? No gdzie przy pięćdziesięciu latach? Gdzie ty jeszcze musisz przecież te dziecko utrzymywać, tak? Z, z tego pierwszego małżeństwa. Bo czy alimenty, nie alimenty, nie tracisz praw rodzicielskich. I jest oburzenie i wielki skandal z tymi testami D N A. Że ty mi nie wierzysz, ty mi nie ufasz. A niech ktoś poprosi swoją kobietę, żeby wzięła na siebie kredyt. Która się zgodzi? Jaka kobieta przypisze tobie, jej, załóżmy, dostanie w spadku jakąś nieruchomość? Żadna. A my mężczyźni mamy im ufać, że to dziecko jest nasze.
No właśnie. A taka kobieta, takiego bezczelnego, wysokiego, napakowanego testosteronem, symetryczną twarzą pozna aroganckiego psychopatę, to ona jeszcze na niego kredyt weźmie. Bo o co chodzi? Żeby kobieta mężczyznę pożądała. Jakby ogólnie jesteśmy oszukani podobno. Bo to, że yy, od dziecka, w tych książkach, tych bajkach nam wlewane do głowy są głupoty. Że im jesteś dla kobiet bardziej dobry, wiecie, pod pantofel wchodzisz, to ona tego mężczyzny nie pożąda. Ten jej gadzi mózg po prostu wyłącza pożądanie. Bo ten gadzi mózg jej mówi, że to jest beznadziejny, słaby mężczyzna. I nawet jak taka kobieta mówi, chce kochającego, czułego, dobrego faceta, to ona i tak nie wie, dlaczego ona po czasie yy, ma do niego obrzydzenie. Sama nie wie dlaczego. Bo jest po prostu słabym samcem. Nie można być takim dobrym dla kobiet podobno. Tak jak taki w internecie też widziałem filmik. Chłopak nagrał oburzony, bo go zdradziła w własnym mieszkaniu, wynajmowali z kolegą z pracy. Przyłapał ich. I on tam robił wyrzuty, że ja po ciebie jeździłem, yy, źle się czułaś, wszystko dla ciebie robiłem. No właśnie, wszystko to robiłeś i ty po prostu po czasie no nie, nie, nie pociągałeś jej tak. A ona spotka takiego drania i fru, ona też nie wie, co się z nią dzieje w takim momencie. I taki drań będzie miał z nią chwilę przyjemności, a ty później będziesz resztę życia wychowywał dziecko tego drania. Jeszcze dodam historię, że czasami to i kobiety robią testy D N A. Przy rozwodzie no, bardzo wpływowej, y, bogatej rodziny, y, no, córka kilkanaście lat, no, bardzo zżyta z ojcem, ojciec bardzo wpływowy, adwokat, no niesamowicie bogaty, taki no gość y, bardzo porządny, no i żona też chciała sobie życie ułożyć, no i chciała odciąć tą córkę y, od ojca, wiecie, wojna o rodzicielstwo, coś strasznego. No i zrobiła testy D N A i pod, potwierdziła, że to nie jest jego córka, tylko właśnie no, znanego gangstera łobuza, yy, nie, nielegalne interesy, yy, no gość po prostu, no typowy bad boy. I po tylu latach i nie miała żadnych skrupułów, by mu się przyznać, że, że no, całe życie poświęca, pracuje na cudze geny. Yy, pozdrawiam, cześć!